Faworytkami niedzielnego meczu w Legionowie były wicemistrzynie Polski Tauron MKS Dąbrowa Górnicza. Nie znaczy to, że siódemka SK Bank Legionovia zamierzała bez walki oddać przyjezdnym 3 punkty. Mecz był bardzo zacięty i niewiele brakowało, aby legionowianki wywalczyły przynajmniej jeden punkt. Pierwszego seta wygrał Tauron 25:23, ale już w drugim zdecydowanie lepsze były siatkarki z Legionowa, wygrywając 25:16. Trzecia partia po bardzo zaciętej końcówce zakończyła się zwycięstwem drużyny gości 30:28. Chyba trochę załamane niewykorzystaną szansą objęcia prowadzenia siatkarki Legionovii przegrały czwartą partię 16:25 i cały mecz 1:3. Siódemka nie zdobyła punktów, ale na pewno swojej gry nie musi się wstydzić.
Jak zawsze przyjeżdżamy do Legionowa, to jest ciężki mecz, byliśmy w ciężkiej sytuacji też w drugim secie. No, zrobiłyśmy strasznie dużo prezentów zespołowi przeciwnemu, on tego nie wykorzystał. Cieszymy się z wygranej, no miałyśmy swoje problemy dzisiaj, na pewno mamy nad czym pracować, ale dla nas najważniejsze są 3 punkty i nikt pewnie nie będzie pamiętał, jaki był styl i jak grałyśmy dzisiaj, tylko będzie pamiętał, ile zdobyłyśmy punktów.
W drużynie Legionovii po meczu panowała ogromna złość na to, że dobra gra w rywalizacji z Tauronem nie przyniosła nawet jednego punktu.
Ja natomiast jestem bardzo niezadowolona z tego meczu. Był to mecz może walki, ale dla nas to nic nie przyniosło, żadnych korzyści. Nie wykorzystałyśmy, tak jak Ela powiedziała, prezentów. Jeżeli zespół się kładzie, a my tego nie wykorzystujemy, no to nie jest dobrze, bo ciężko pracujemy na treningach. I taki mecz jak dzisiaj uważam, że znaczy ten trzeci set to nie wiem, jak przegrałyśmy, trudno mi powiedzieć nawet. Podejrzewam, że później przejrzymy, ale 6 czy 7 zagrywek pod rząd popsutych i my tego nie wykorzystujemy. Miałyśmy piłki w górze, których nie wykorzystałyśmy, no to ciężko coś o meczu powiedzieć. I tyle chyba. No i dziękuję bardzo kibicom za to, że frekwencją tu się spisali i dopingowali nas do ostatniej piłki.
Trener drużyny gości nie był do końca zadowolony z gry swojego zespołu, ale...
First of all, congratulations to my team. I think that we didn't play our best volleyball tonight. We were not so precise in the approach of the match in the first two sets, but after, from third set, we found our way. We played with more order in the court, block and dig work better, and especially in the long action, we had the clean mind to do the right things in the right moments.
Maciej Kosmol, podobnie jak kapitan siódemki, żałował, że nie udało się wywalczyć punktów, które były w zasięgu jego zespołu.
Tylko sobie możemy pluć w brodę, że nie zdobyliśmy tutaj punktów, czy nawet nie wygraliśmy tego spotkania, bo i w pierwszym, i w tym trzecim secie mogliśmy to wykorzystać.
Może wyszło, tak jak Kinga powiedziała, trenujemy ciężko i później musimy to przełożyć na grę na meczu, ale może wyszło doświadczenie Dąbrowy z meczu z Ligi Mistrzów, cokolwiek, na pewno sobie to obejrzymy, przeanalizujemy, ale najważniejsze jest to, że dzisiaj przegraliśmy, a mogliśmy jak nie wygrać mecz, to na pewno zdobyć jakiś punkt.
Po 10 kolejkach pierwsze miejsce w tabeli Orlen Ligi zajmuje Chemik Police. Impel Wrocław traci do liderek 3 punkty, natomiast Atom Trefl Sopot 4. Niedzielne rywalki Legionovii zajmują czwarte miejsce. Siódemka SK Bank wciąż jest na miejscu ósmym, ale jej przewaga nad Naftą Piła zmalała do 4 punktów. Tabelę zamyka Pałac Bydgoszcz. W sobotę 14 grudnia Legionovia zagra na wyjeździe z Muszynianką Muszyna.